Nie muszę znać swoich słów następstw, bo wiem, jakie przynoszą reakcje. Mam ten styl, przez który wciąż mnie nienawidzą. Wiem, jak jest, mam flow, a nie masz ty go. Możesz tylko się przysłuchiwać, dziś już widać, gra nie jest zbyt uczciwa. Mimo to wiem, że nigdy nie dam się z niej wygryźć. Zasady opanowałem jak dribbling. W tym biznesie nie ma miejsca na błędy, jak w spółdzielniach mieszkań dla biednych. Patrz, najbardziej zaufany swoich ludzi ogranicz. Mogą się okazać skurwysynami, bo gdy w grę wchodzi hajs, to reguły giną. Gdy w grę wchodzę ja, pokażcie mi miłość, zróbcie hałas!
Razem z nami W.E.N.A, witam cię serdecznie w naszej Nysce. Słuchaj, zaczniemy troszeczkę nietypowo, bo mamy studencką imprezę i tak każdego z artystów pytam, ty miałeś coś wspólnego ze studiowaniem, czy...
Oczywiście, ja jestem magistrem socjologii.
O proszę, ale gdzieś twoja kariera poszła jednak w muzykę.
Tak. No tak, już wtedy szła, ale byłem na studiach, skończyłem studia, nie powtarzałem żadnego roku, więc bardzo sobie dobrze wspominam zresztą okres studiowania.
Słuchaj, dzisiaj koncert w Słubicach, nie jest to twoja pierwsza wizyta w tym mieście.
No nie jest, jest drugą, jeżeli chodzi o koncerty oczywiście, bo wcześniej...
I z tego co pamiętam, to tutaj zaraz obok odbywał się twój koncert.
Za winklem. Tak, za winklem, więc dobrze wspominam, znajome rejony, tutaj spaliśmy niedaleko też, więc i after był zacny, więc bardzo dobrze wspominam, liczę na powtórkę dzisiaj.
Więc Słubice szanujemy, jak najbardziej.
Bardzo, no tak, to bardzo, wiesz, miejsce związane z hip-hopem, nie? Smarki tu bywał niejednokrotnie, Abel, przecież małe miasta, tutaj jakby też wszystko się wiąże.
Dokładnie. Też działają cały czas. Słuchaj, pokażmy twoją płytkę, Monochromy. Od kilku dni jest w sklepach, znaczy w formie, w sklepie nie, w formie fizycznej, bo tak to nazwijmy, do dostania.
Tak, jest.
O tych tutaj grafikach zaraz sobie też porozmawiamy, ale słuchaj, ty napisałeś na Facebooku, że jest to gdzieś taki twój najbardziej osobisty projekt. I powiedz, co cię skłoniło do tego, żeby pójść w taką osobistą treść?
Zgadza się. Wiesz co, no widocznie miałem taki czas w życiu, żeby podzielić się takimi przeżyciami, takimi doświadczeniami i nie chciało mi się robić kolejnej płyty koncertowej, jak ostatniej, tylko chciałem zrobić płytę spokojniejszą, plus zawsze chciałem zrobić płytę z quizem i jego bity są takie, że wyzwalają we mnie takie emocje, więc stąd tak wygląda ta płyta.
O quizie zaraz porozmawiamy też, ale powiedz, bo zdecydowaliście się na epkę, nie było czasu na longplaya, jak to wyglądało?
Wiesz co, ja mam teraz bardzo dużo rzeczy na głowie, które nie są związane tylko z muzyką. Przeprowadzkę, różne inne tego typu działania, samochód, o którym ci mówiłem, który też mi mnóstwo czasu pochłania go, restaurowanie. Plus muzycznie zaczynam działać z Electroacoustic Beat Sessions i to już też bardziej się kieruję w tą stronę, więc po prostu epka jest takim przystankiem po drodze między projektami długogrającymi, więc myślę, że długogrający projekt następny będzie pewnie za jakiś rok.
Więc tylko epka, nie? Poza tym wiesz, no to jest płyta klasyczna, ja myślę, że tą formę klasyczną w dużej mierze już wyczerpałem na poprzednich albumach, nie?
No właśnie, słuchaj, bo produkuje ją Quiz. Ty taką masz tendencję, że gdzieś tam, jeżeli już robisz płytę, to dajesz ją jednemu producentowi, bo chociaż ostatnia to Stona bodajże był producentem. Teraz jest Quiz, gdybyś mógł troszeczkę właśnie o tej współpracy z tym producentem.
No, wyszedł dobro, swoją pierwszą płytę, nagrywałem u Quiza w domu, jego mama robiła mi obiady.
Rodzina atmosfera.
Tak, pani Tereskę, pozdrawiam panią Tereskę.
Pozdrawiamy.
Kurczaczek zawsze był miodzio. W zasadzie no, z Quizem znamy się bardzo długo, tak samo jak z jego bratem Filipem. Oni tworzyli taki zespół na pół etatu, który sobie tworzą, robią coś, ale bardzo wolno i bardzo dla siebie, więc wiem, że słuchacze chcą ich twórczości, natomiast ta ich twórczość jest cały czas gdzieś mocno zaszufladkowana u nich głęboko w piwnicy. No i chyba ta współpraca tak powstała, że z Quizem po prostu zaczęliśmy znowu się gdzieś tam bujać, przecinać w Warszawie i stwierdziliśmy, dobra, posiedzimy sobie, stworzymy sobie studio przejściowe i tam powstawały te wszystkie numery.
I powiedz, bo w formie fizycznej gdzieś zdecydowaliście się tylko na 3000 sztuk tej płyty, też żadna wytwórnia jakby w tym nie macza palców. To ma być taki rarytas trochę dla waszych fanów, którzy gdzieś sobie cenią tą muzykę w formie fizycznej?
Przede wszystkim, nie? Przede wszystkim ja z tego założenia wychodzę, że to ma być płyta, która po prostu jest dla określonej liczby osób i raczej jest to produkt, który gdzieś potem będzie takim smaczkiem w ich kolekcjach. Z myślą o tych ludziach wytworzyliśmy wersję fizyczną, za którą podobnie jak w poprzednich moich wydawnictwach zajął się Forin, więc w ogóle nie było mowy o obniżeniu standardów wydawnictwa. Zawsze idziemy w dosyć dobrą jakość, nawet kosztem ilości w tym wypadku. Płyty nie ma w sklepach, płyta jest do dostania w The Avenue, z tego co wiem zostało jeszcze około 700 egzemplarzy. Premiera była w poniedziałek, dzisiaj mamy czwartek, więc wszystko ładnie się wyprzedaje.
Teraz jeszcze też numer z gośćmi, Kuban i Tede. Tak. Oni najbardziej ci gdzieś przypasowali do tego numeru, jak to było?
Zastanawiałem się, kto najmniej pasowałby do mojej stylistyki i z kim jeszcze nie miałem numeru takiego, żeby zrobić go bardziej solo, bo z Kubanem już mieliśmy numer na trasę roku, ale to jest komercyjny numer promujący trasę, a nie numer, w którym ja po prostu zaprosiłem Kubana, tudzież Kuban mnie do współpracy. I stwierdziłem, że zrobię taki odpał raperów, którzy głównie na nowoczesnych bitach teraz rapują i wrzucę ich na totalnie klasyczny beat. Stąd ich obecność na płycie.
Dobra, a powiedz jeszcze, wróćmy właśnie do tych przedmiotów, które pokazywane są na różnych grafikach, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa i też wiem, że masz jakiś pomysł, aby to też w jakiś sposób wykorzystać charytatywnie, gdybyś mógł trochę na ten temat.
Przede wszystkim te przedmioty są stworzone przez artystów, każdy przez innego artystę jest stworzony, każdy jest przedmiotem związanym w dosyć luźnym skojarzeniu z numerem. Te przedmioty będą wystawione podczas spotkania z fanami, które odbędzie się w Warszawie 23 maja. A później te przedmioty chcę sprzedać na akcjach charytatywnych. Jeszcze nie wiem, na co pójdą pieniądze, nie myślałem jeszcze o tym, ale myślę, że na to jeszcze będzie czas, bo to myślę, że gdzieś w czerwcu będziemy te przedmioty wystawiać, nie?
Jasne, słuchaj, powiedz, czyli tak, bo teraz gdzieś też okres wakacyjny się zaczyna, czyli rozumiem, że teraz promocja tej płyty i tak jak mówisz, tam projekt z Electric Acoustic Beat Session.
Electro Acoustic Beat Sessions.
Beat Session, dokładnie.
Znaczy tej płyty jakoś specjalnie nie chcę promować, to jest jakby taki, tak jak powiedziałem, taki fajny przystanek po drodze między dwoma długimi płytami. Płyta z Electro Acoustic Beat Sessions to dopiero przyszły rok, więc dopiero tak naprawdę zaczynam tą współpracę, aczkolwiek to już się toczy, ale bardziej kwestie techniczne nas pochłaniają, tak? Dobrać dobre studio, dobrać dobrego realizatora, to nie jest takie hop siup, że każdy z biegu potrafi zarejestrować wokal, ale nie każdy potrafi zarejestrować zespół siedmioosobowy muzyczny, żeby to brzmiało, żeby to nie brzmiało jak pop, tylko żeby to brzmiało jak hip-hop, jazz i jeszcze żeby to brzmiało nowocześnie, więc to jest dla nas wyzwanie.
No jasne, jasne. Jest to wyzwanie. Opener?
Z nimi, tak, to chyba jeden z największych festiwali, które zagramy. Zagramy też prawdopodobnie w Giżycku, też z Electroacoustic Beat Sessions. W Płocku zagramy z Ajkiem.
Resztę na Facebooku.
Reszta na Facebooku. Też tego jakoś strasznie dużo nie ma, wiesz, ja do long playu jestem już ponad 2 lata, więc też inaczej te koncerty wyglądają.
Tak.
No i rynek jest przesycony moim zdaniem. Więc fajnie, że gramy w Słubicach dzisiaj.
No jasne, i na tym zakończmy naszą rozmowę. To, co będzie działo się na scenie, już za moment będziecie mogli zobaczyć. Dziękuję ci bardzo w takim razie.
Jak usłyszysz wokal na osiedlach, salutuj. Ja się dopiero rozpędzam. Tego nie dam ci odebrać. I tak przegrasz, to energia. Pochodzę ze starej szkoły, w tej szkole rap Angla. Nie pytaj, co jest, przepalam swoje na kablach. Biorę swoje od dawna. W.E.N.A. Sprawdzaj. Słowa prawdy prosto z ulicy, szybsze i groźniejsze od kul. Odpuść ulicy pierdol. I tak cię dosięgną, to ścierwo. Przetwarzam moje słowa, nadaję im pewność. Gramy profesjonalizm 100%.